I to jest właśnie sexy myjnia! Tak jest, dziewczyny, od strony publiki!
Dziewczyny, teraz z drugiej strony samochód. Jeszcze jest ruszny, widzieliśmy, sprawdzany był.
I od razu mamy konkurencję Miss Mokrego Podkoszulka! Dziewczyny, chyba trochę gorąco jest od tego ruszania się. Czas zdjąć pierwszą warstwę!
Jacek pokaże, jak się sika. Weź tą drogą, jest lepsza.
A gdzie brawa?
Arek, niebieska pani, niebieska. Głośniki.
Słuchajcie, zróbcie hałas dla dziewczyn! Tak jest! Dziewczyny, otwieracie taką myjnię, jesteście zarobione, bankowo. Słuchajcie, no uwaga, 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 ostatnia minuta Sexy Myjni 2009. Ostatnia minuta Sexy Myjni 2009.
Uwaga, uwaga, uwaga! Słuchajcie! Uwaga i koniec! Koniec! Wielkie dzięki, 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 dzięki! Dzięki!
Zapraszamy na scenę z powrotem.
Słuchajcie, dziewczyny, chodźcie na scenę, a wy pozdrówcie je w tak zwanym międzyczasie ogromnymi brawami. Były niezwykle dzielne.
Tak się bawi, tak się bawi! BMW!
Chodźcie, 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 dziewczyny, chodźcie, chodźcie. Brawo, brawo, brawo! Aż się boję zapytać, czy macie rzeczy na przebranie. Mają? Nie mają? A wiedziałem. A, w torbach są. Organizatorzy przewidzieli taką akcję i w torbach są nagrody. Brawo, dzięki serdeczne. Auto czyściuteńkie. Kochani, zapraszamy Was na sierpniowy zlot. 2 dni. Dzisiaj był jeden dzień. Totalna masakra.